Co? No dobrze. Dzień dobry, kochani moi. <laughs> Cześć. Dzień dobry, dzień dobry. Chodźcie do mnie. Ja, słuchajcie, sobie już kawusię robię. Już w sumie mam zrobioną, więc wszystko mam. Tylko mleczko troszkę. Mam ochotę na tą kawę. Powiem Wam, że mieliśmy bardzo ciekawą nockę, ale nie mieliśmy złej tej nocki. Oj, oj, czekajcie, poczekajcie, muszę chyba na Wi-Fi wskoczyć. O, czekajcie. O, chyba teraz będzie dobrze, co? Powiedzcie mi, jak mnie widać, jak mnie słychać. Czy jest ok? No słuchajcie, zostały już tylko 2 miejsca na mentoring. No, na wrzesień, październik, na 30 dni. Dajcie znać. Dzień dobry, chodźcie ze mną na kawę. No co, no pewnie chcecie zobaczyć małego, nie? <laughs> Słuchajcie, no, ja mam bardzo fajne tematy, już fajne wnioski w ogóle dotyczące, widać, słychać, no rewelacja, ale ja nie dołączam, więc tak, już widziałam kogoś, proszę mnie dołączyć, ale ja nie dołączam nikogo do live'a. Nigdy, więc nie dołączę cię, Renis, ok? Dzień dobry, Aniu. Proszę o dołączenie. Jakie dołączenie? Widać, słychać, super. Kochani moi, co tam u Was? Czekaj, mam ochotę strasznie na śmietankę, więc sobie Trochę doleję. Więc no kochani, bardzo ciekawa noc. Jak wiecie, mamy nowego pieska w domu. Marvel dołączył do rodziny Maćkowiaków. <laughs> Nie, no jest super. Także no Phoebe po prostu jest, rządzi i dobrze, ale wiecie co, powiem Wam tak, niezwykle bardzo wiele możemy się nauczyć od zwierząt i uważam, że to jest naprawdę bardzo pełnowartościowe obserwacja dla mnie, dlatego że niesamowicie dużo można się właśnie od zwierzaków nauczyć. Słuchajcie, ja bardzo dużo poświęcam czasu dla siebie. No trochę mnie tutaj wybiły z rytmu te gluty, ale spokojnie, będzie dobrze. Bardzo dobrze, dużo obserwuję. No i wąchają się. No Phoebe go tak akceptuje, toleruje, ale no co, myszko, Phoebe jesteś najważniejsza. <laughs> Także tak, mały właśnie zaraz kojec do niego przyjdzie, także też będzie miała swoją bezpieczną przestrzeń, żeby po prostu nie musiała się stresować. A młody tam ją bardzo pokochał. Młody niestety musiał spać ze mną, Phoebe za to nie chciała przyjść do mnie, no ale dobrze, teraz będzie kojec, to będzie troszeczkę inaczej, ja też potrzebuję przestrzeni dla siebie, ale dam radę, zobaczycie, będzie dobrze. I <laughs> co Fibulek, moja kochana? No, także jedzą sobie osobno. Młody w ogóle powiem Wam szczerze, że bardzo się uczy od niej dużo i to jest właśnie to środowisko. To, o czym Wam cały czas mówię. Czym jest środowisko? Waszym środowiskiem było dorastanie w pewnym środowisku. Opiekunowie, rodzice, koleżanki, środowisko, w którym się otaczamy. To jest nasze środowisko. Wybieraj mądrze, dlatego, bo najpewniej 5 osób, z którymi najczęściej przebywasz, bardzo ładnie odbijają Twoje lustro, jak będzie wyglądało Twoje życie, aczkolwiek też jest to pewne założenie, więc bardzo bym w 100% bardzo mocno w to nie wchodziła i nie analizowała tego. Co Fibulek? Ona wącha strasznie tam po nim wszystko. Ale chcę Wam powiedzieć coś bardzo ciekawego. Phoebe jest bardzo dobrze wychowanym piesulkiem moim, no i młody się od niej uczy. Także ona jest wysportowana, ona umie zostać, ona bardzo mnie słucha, jest grzeczna. No i młody ją obserwuje, więc młody będzie na pewno bardzo dobrze wychowany dzięki niej, ale już od małego go uczę, już siusia na zewnątrz, tak? Chodzi z nami na zewnątrz. On ma dzisiaj w ogóle, ma dzisiaj miesięcznicę, ma 2 miesiące, Amku? Ma 2 miesiące dzisiaj kończy.
Co, mały? No chodź. Oj. Dobrze, dobrze, dobrze. Chodź, chodź. Chodź, pokażesz się ludziom, tak? No tak. Także młody jest śmieszny. <laughs> Młody jest taki, no, żywy bardzo, więc trzeba go trochę męczyć, ale spokojnie, będzie wszystko dobrze, tak? Tutaj są ludzie, którzy bardzo na ciebie też czekali, wiesz? Także bardzo będziemy się uczyć, ale też wam powiem, że myślę, że bardzo fajne też, no połóż się tu, bardzo też ciekawe takie będziemy mieli wnioski, o to kawa jest, wiesz? Ciekawe wnioski, bo to, na czym się koncentrujesz, rośnie. Więc słuchajcie, ja się w ogóle nie koncentruję na tym, że będzie ciężko, ja się koncentruję, że jest bardzo łatwo, lekko i przyjemnie. Koncentruję się na tym, że oni będą się bardzo kochali. Koncentruję się na tym, co działa, więc nigdy w życiu nie koncentrujcie się na braku, bo dostaniecie więcej braku. W życiu jest tak, że koncentracja jest taka wiązka laserowa i da wam więcej tego, <laughs> no i to, da wam więcej tego, no, Fibulka cię kocha przecież. No idź tam do Fibulki. Opa. No. Ale też, słuchajcie, nie ma co się ciećkać ze sobą, jak i z innymi, dlatego że to powoduje takie, wiecie, no jakby bardzo taką niską wibrację. Słuchajcie, w ogóle zmartwienie. Przepięknie wyglądacie. No dziękuję Ci, kochana, także tak, o, no Fibi też tak popisuje się troszkę tutaj. Fibi pokazuje zabawki, młody właśnie do jej zabawek, taka słodka mordka, no, ale Fibi bardzo dużo miłości muszę dać, ale też muszę się nauczyć tej miłości do młodego, bo no powiem Wam szczerze, że jeszcze nie czuję, że to jest taki mój piesek, ale to spokojnie i to jest właśnie to. Dzisiaj w ogóle mega się cieszę, słuchajcie, nie wiem, postaram się dokończyć dzisiaj kurs, ale jeśli nie, to rozbijemy sobie na 3, więc spokojnie, dziewczyny, moje kochane dzikuski. Ale mamy jeszcze dzisiejszy drugi kurs, cena jest 250 zł do jutra, jutro rośnie do 490 zł, ale bardzo się cieszę, bo korzystacie z tego TubaPay, rozkładacie sobie na raty, więc jak ktoś sobie rozkłada na raty, to później po prostu te pieniądze na pewno wracają po tych narzędziach, które daje. Także super. <laughs> Więc rozstanie, skok kwantowy, pokochaj siebie, to jest pełnowymiarowy taki mocny kurs dotyczący właśnie bardzo poczucia własnej wartości. Jak poradzić sobie po rozstaniu, dlaczego to rozstanie jest i jak do tego ma nie dojść, tak? Ja im się też w ogóle nie wpieprzam za bardzo, bo Fibi rządzi, no dobrze, no usiadł sobie na pupę. <laughs> Także no, to jest zabawna historia, ale powiem Wam, że to jest też ciekawe doświadczenie moje, ale z tego co wiem, to no, znaki były zawsze, żeby mieć te dwa piesiulki, szczególnie buldożki, bardzo lubią się być ze sobą. No nie miałam możliwości, żeby wziąć dwa od razu, więc po prostu po 3 latach Fibi dostała braciszka, więc to jest moja manifestacja, to jest moje spełnienie jakichś takich marzeń i takiej rodzinki właśnie psiej. Wiem, że będzie dobrze. Nawet powiem Wam szczerze, że teraz nie jest źle.
No, nie, młody, wszystko dobrze jest, będzie dobrze. No, patrzy na mnie. No więc kochani moi, to na czym się koncentrujesz rośnie i prawo siewu i zbioru. Słuchajcie, bardzo często jest tak, że wasze przekonania tak mocno są wryte, że bardzo często te niewspierające, że bardzo są mocno zakorzenione, zakotwiczone w waszej podświadomości i dosłownie jest to tak ogromny ładunek energetyczny w waszej pamięci komórkowej, na podstawie tej bazie komórkowej pamięci, że ciało pamięta wszystko. Dlatego też na przykład pewne sytuacje w waszym życiu, załóżmy, wasz układ nerwowy pamięta, to są te przypomnienia, na przykład przychodzi rachunek i wy jesteście zmrożone, albo ktoś podnosi głos, jesteście zmrożone, bądź na przykład nie umiecie nic powiedzieć. To są właśnie takie pamięci waszego układu nerwowego, waszego systemu obronnego, który jest przez lata, jak już żyjecie później, jesteście dorosłe, przez lata tak naprawdę uczony pewnych wzorców. Więc najczęściej musimy się pewnych rzeczy oduczyć, wyłapywać te myśli i myśleć inaczej. I ja Wam powiem tak, wy myślicie często, że Wam nie wiadomo, ile zajmie zmiana schematów i zmiana tej rzeczywistości, zmiana tego, żeby w końcu tych mężczyzn spotykać wartościowych, zmiana tego, żeby w końcu te kobiety też takie fajne były przy Was, żeby te relacje były zupełnie inne, żebyście w końcu miały taką poduszkę finansową, żebyście również miały fajny przepływ tych finansowych sum. Ale musicie zrozumieć, że musicie się zachowywać inaczej. I na inne zachowanie to chociażby podziękować za rachunek, bo dzięki temu masz prąd. Albo żeby podziękować za to w sumie zmrożenie, które nastało, jak jakieś słowo usłyszałam od swojego partnera, bo wtedy mam możliwość dokopania się, skąd się to wzięło i zamienić, tak? Kolejna rzecz, bardzo wartościowa, obserwacja i uważność. Jak ją zyskać? Przede wszystkim się zdyscyplinować. <laughs> Co mały? Przede wszystkim się zacząć dyscyplinować odnośnie uważności, a nie rozbieganego umysłu i rozbieganych myśli na wszystko wokół ciebie. Dlatego, że twoją najwyższą wartością jest właśnie uważność i bycie tu i teraz. Po to mamy oczy z przodu, żeby patrzeć do przodu i tu i teraz, a nie do tyłu. Więc nie patrzymy do przeszłości i nie patrzymy do przyszłości, tylko mamy koncentrację na tym, co jest teraz, na zmianie swoich myśli teraz. I co? No więc No więc koncentrujemy się na tym, co możemy zmienić teraz. Więc jeśli Ciebie mrozi, to po prostu zauważ, aha, okej, to nie jest moje. Ja już to żegnam, ja już mam to za sobą. Więc bardzo ważne jest też to, żebyście po prostu zrozumiały, hej kochana, cześć maluchu, no maluchu. Marvelku, dobrze, idź, idź tam pobawić się, bo mama teraz pracuje, tak? Więc teraz mamy czas. No. Więc powiem Wam szczerze, że to są naprawdę bardzo mocne. Ania, jadę samochodem i żałuję, że nie mam kartki i długopisu, bo znowu tyle mądrości. Ale spokojnie, Alka, Jezus, bo to masz ale, Ola? No i to, musicie się jakoś dogadać. Ola, ze spokojem, na pewno sobie odtworzysz, bo zapisuję tego live'a. Także kochani moi, w ogóle, więc twój układ nerwowy, jak na przykład, o załóżmy, słuchajcie, albo o, załóżmy takim moim systemem obronnym była bardzo mocna kontrola finansów, tak? No ale jak odpuściłam tą kontrolę i przestałam liczyć pieniądze, komu muszę dać, komu muszę zapłacić i wyłapałam to, aha, Ania, to jest to, no tak, stop, to nie jest moje. Odpuszczam kontrolę, pieniądze do mnie przychodzą ze wszystkich stron, bo pieniądze mnie kochają. Także to są takie właśnie małe szczegóły, ale jak właśnie te małe szczegóły tworzą nasze całe życie, tworzą naszą całą strukturę tego życia, nasze dni, więc te szczegóły musicie wyłapywać i po prostu je zamieniać na stałe. Oczywiście jest to bardzo mocno związane również z poczuciem własnej wartości, dlatego tak bardzo Was polecam ten mentoring miesięczny. Właśnie jedna dziewczyna kupiła od razu, mówi cały biorę, dlatego, bo to jest 30 dni, na ten moment jeszcze to kosztuje 3000 złotych, ale w ogóle nie wiem, czy już właśnie od października nie będzie dostęp na żywo szkoleń i to będą najprawdopodobniej jeden dzień albo 2 dni. Myślę, że ja to rozłożę na 2 dni, bo będzie bardzo fajnie spotkać się z Wami na 2 dni i sobie zrobić na razie jeden schemat i jeden dzień szkolenia na żywo i drugi dzień szkolenia na żywo. Jeszcze zobaczę, w jakiej cenie to będzie, ale na pewno tam będą wszystkie szkolenia w cenie, albo po prostu wybiórczo, zobaczę jak cenowo, dlatego, bo będziemy po prostu w bardzo takiej klimatycznej, bardzo takiej przestrzeni zamkniętej, gdzie będziemy prowadzić sobie te szkolenia razem 1 do 1, chyba że znajdę jakąś fajną salkę, ale jednak fajnie też mieć możliwość sobie po prostu posiedzenia w takim bardzo kobiecym miejscu, bo mam takie jedno miejsce, które bardzo chcę właśnie za Was do Was zaprosić właśnie na szkolenia na żywo. Mam dużą potrzebę widzenia się z Wami jakąś taką na żywo, także myślę, że to będzie i posiłek, i picie, kawka, oczywiście herbatka w takiej bardzo fajnej restauracji. Do tego dostaniecie właśnie szkolenia, programowania, no i będziemy przerabiać po prostu wszystko.
A tak to mentoring 30-dniowy to jest po prostu 30 dni ze mną i mamy konsultację na początku, konsultację na końcu, kontakt ze mną od wtorku do soboty na WhatsAppie oraz 4 szkolenia i plus 3 programowania podświadomości. Także to jest też bardzo pełnowymiarowa praca, która no, zmieni Waszą rzeczywistość, myślę, w 30 dni to grubo, w ciągu tych 30 dni. Natomiast dzisiaj mamy drugi kurs, drugie szkolenie, drugi dzień kursu i jest w cenie 250 zł. Jeśli coś tam nie klika na stronie, to trzeba do mnie się odezwać. Także słuchajcie, właśnie ten układ nerwowy pamięta, nasze ciało pamięta. I słuchajcie, i to jest tak, że ja na przykład mam tak, że wy myślicie, że często jest tak, że to nie wiadomo ile nam zajmie. O, Tomuś, cześć. Nie wiadomo ile nam zajmie. Odezwij się do mnie w ogóle. I ile nam zajmie, a tak naprawdę to nam często po prostu ten jeden pik, ta jedna mała zmiana, ono już daje powodzenie i otwartą przestrzeń na zmianę. Gdzie, Maluśku? Na zmianę, <laughs> zaraz pojedziemy, na zmianę i daje nam zupełnie inną rzeczywistość już od razu często. Dlatego bardzo od tak 2 tygodni właśnie mocno na to zwracam uwagę i również u dziewczyn. I co się dzieje? No dzieje się magia, dlatego że nagle bardzo duża gotówka do nas spływa. Nagle nic nie szło w naszej firmie, a nagle idzie. Nagle mężczyzna zupełnie inaczej, bo energia została wysłana. Pamiętajcie, że mężczyźni biorą od nas energię, a my od nich nie. Ale to jest bardzo dużo na konsultacjach, mówię, i na kursach. Więc oni od razu, ten po prostu jest od razu zmiana. Od razu jest zmiana, dlatego w zachowaniu w świecie rzeczywistym. Tylko co? No twoim największym diabłem jest umysł albo największym aniołem. Dlatego bardzo ważne jest to, żebyście wy po prostu zaczynały dzień i kończyły od wewnętrznej po prostu strony, dlatego, bo jak już pochłonie was ten świat zewnętrzny, to później już, a on powiedział to, a on zrobił to i lecicie, tak? Więc tak ważne jest to, jak ja wam daję narzędzia i to nie są bójdy na resorach, tylko to jest po prostu wasz świat. I ja wam powiem tak, ja szczerze mówiąc mam pewien rodzaj klientek, które nie przyjmę na konsultacje i nie przyjmuję, dlatego że to są role ofiary, które bronią swoich ograniczeń. No słuchajcie, jak, o cześć kochanie Martuś, jak zmienić coś w życiu, skoro tak się trzymasz kurczowo swoich ograniczeń, swoich schematów? Tak, ja mam problem z tym, ale ogólnie jest okej. A pomóż mi, ale nie, jak możesz mi pomóc, jak możesz mówić tak? Przecież nawet nie znasz mojej sytuacji. No więc i słuchajcie, bić się z koniem nikt nie ma zamiaru, więc jeśli ktoś chce, to gratulacje zakupu psa dla psa, każdy pies zasługuje na swojego psa. O, ale fajnie to napisałaś, wiesz, Martuś, dziękuję Ci. No tak, to jest po prostu, myślę, że na początku może jest troszkę ciężko, ale nawet nie jest aż tak ciężko, Wam powiem, dziewczyny. Dzisiaj kojec przyjdzie, Torebka dla pieska przyjdzie, więc Phoebe będzie miała też taką swoją przestrzeń, żeby nie była zazdrosna i żeby też się czuła bezpiecznie i wyróżniona, bo to jest jednak, ona tutaj jest pierwsza, ona tu rządzi, to jest jej dom, a młody, no, on musi być troszeczkę ustawiony, ale myślę, że słuchajcie, no to tak samo jak jest z pieskami, słuchajcie, ja już go biorę na dwór, no i co, i siusia na dworze i już jest smaczek. No myślicie, że po tygodniu co? Po tygodniu, słuchajcie, on już będzie po prostu wszystko robił na dworze. Wiadomo, że tutaj kubka, tutaj siuśku jakieś małe, ale ogólnie jestem dosyć konsekwentna w swoich działaniach. Poza tym mam teraz taką dużo większą przestrzeń. Pokażesz małego dzieciołka? Jakieś 2 lata i się dotrą, nie będzie już żaden sam, dokładnie. Ja myślę, że nawet Martuś może to być szybciej, wiesz, bo ona już go tak obserwuje, już patrzy, on jej włazi do zabawek, więc ona też patrzy, jak warknie, no to okej, muszę się dogadać. Zaraz pójdziemy do księgowej, wiesz, mały, już biznesy będziemy od rana robić. Także no, Phoebe jest tam zajęta, bo też nie chcę, żeby każdy, no, cześć. No, on śpiący, zobaczcie, on zasypiesz. Chodź tu połóż się. Bella z Homerem potrzebowali 2 lata, że Homer 40 kilo większy, no Homer to wiesz, Homer. Także no. A pasujemy do siebie kolorystycznie, słuchajcie. Także no słuchajcie, no będzie dobrze. Słuchajcie, mam też taki mocny umysł, że też można te piesulki tak trochę cudak. <laughs> Kto ma takie usy? Kto ma takie usy? No, także tak, będzie dobrze. Kochani, to na czym się koncentrujemy rośnie. Więc po prostu przestańmy potrzebować tworzyć niepotrzebne słowa i tworzyć niepotrzebne myśli dotyczące historii, która już nam nie służy. Jeśli nie układa ci się w związku, to przestań opowiadać to wszystkim koleżankom, tylko po prostu coś z tym zrób. Przede wszystkim przestań o tym mówić i zmień tą historię i zacznij mówić i tworzyć historię, jak ty się czujesz. Najważniejsze jest to, jak ty się czujesz, jak się czujesz, jaka... Wiki zobaczyła Marwusia i się rozpłynęła. Ja już dawno stopniałam. No, on jest zmęczony, bo on dostał tutaj, o, moje włoski, włosków nie jemy, tak? No, także dostał, powiem wam szczerze, że no ja tam, i słuchajcie, ja się też nie pierdolę, także ja nie jestem taka mama, wiecie, że się ciećka, tylko od razu idziemy na spacer, tutaj tak, tutaj nie wolno, no. Ale można się od nich dużo nauczyć, dlatego że ja wam powiem, że on się bardzo szybko, będziemy mieć nowego słodziutkiego gościa na kawkach, tak, na razie tak. A ty już masz rozrost.
No, ty już odlot masz. To co, idziemy do łóżeczka się położyć, tak? Idź tutaj. Ej, dobrze, idę siusiu tylko. Masz picie? Oj, picia nie masz, dobra. Poczekajcie, dziecko potrzebuje picia. Oj. No, dobra. Phoebe? Nie, Phoebe, nie Phoebe, tylko Marvel. Ej, a tutaj, ty zabawki lubisz, tak? O, słuchajcie, w tych zabawkach lubi siedzieć w ogóle. No dobrze, także słuchajcie, i to jest banalne, ja to obserwuję, ja w ogóle obserwowałam bardzo Phoebe, Jezus, jak ona się szybko uczyła, ale to też wiecie, bo jeśli ktoś na przykład ma taką postawę negatywną, no to no kurde, no wszystko będzie szło negatywnie, nie? Więc powiem Wam szczerze, że tak, że to jest niesamowite. Więc chciałam Wam też powiedzieć, że Wasz układ nerwowy też, żebyście szanowały tą drogę. Zaufaj procesowi. I zaufaj procesowi w ten sposób, że każdy dzień, jeśli po prostu dajesz cegiełkę do tego swojego nowego fundamentu, tego swojego nowego życia, to jest naprawdę ważny dzień. I on po prostu będzie się układał w każdą całość. I zobaczycie, że będziecie łączyć kropki wstecz. Tak? O Jezus, ja tego nie dostawałam, dlatego, bo ja byłam po prostu w takiej roli, roli ofiary. Ja tego nie dostawałam. Boże, ja z tym mężczyzną się ciągle kłóciłam, bo ja się ciągle jego czepiałam. Boże, jaka ja byłam okropna. Ja byłam ciągle w męskiej energii, dlatego nikt się o mnie nie starał. Ja byłam ciągle w męskiej energii, dlatego po prostu ci mężczyźni do mnie nie zapraszali mnie nigdzie. Tak? Phoebe jak taki z kostków z łodzi podwodnej na młodego, no ona obserwuje, tak, ona, nie wiem, czy ją widzicie, ale bo jest zamazane tło, ale no i taka moja Phoebe, przecież cię kochają, wszyscy wiedzą o tym. No on już padł. Także dobra, no więc czy macie jakieś pytania? No, za ten moment bawi się w mamę pieską, ale pewnie w tym tygodniu pójdę go zaczipować, bo mam takie coś tam do zaczipowania, nawet nie wiedziałam, że takie coś dostanę, bo Phoebe jest zaczipowana. No i pogadam sobie z panią, nie? Weterynarz. No, słuchajcie, w ogóle też, no, słuchaj, otwórzmy się na to otrzymywanie. Jestem otwarta na obfitość, na otrzymywanie. No a dzisiaj będziemy naprawdę rozpierduchę robić, nie? Już na drugim kursie będziecie, bardzo dużo narzędzi dostaniecie. Ja sobie już tak powoli zapisuję. Chciałam Wam też pokazać moje zeszyty, które przyszły, możecie je zakupić. Mam też fizyczne książki moje napisane przeze mnie.
Słuchajcie, 5 kroków do bycia spełnioną i szczęśliwą kobietą. No i słuchajcie, koszty książki to 70 zł już z wysyłką, z moją dedykacją taką specjalną dla Ciebie oraz słuchajcie, takie zeszyciki, zobaczcie, jakie malutkie, one są matowe, one są takie, no i też większe są, nie? Także też myślę, że jeśli byś ktoś chciał, to po prostu mogę to wysłać. Ale to jest sprawy załatwiamy na prywatnym wiadomości. No także kurs, wszystkie są na razie kursy otwarte, później będziemy pewnie je zamykać i będą cyklicznie otwierane niektóre i też będziemy poruszać tematy wokół tego. No dobra, czy macie jakieś tematy, czy macie jakieś może pytania? No, padł. Fibuś mama kocha, pamiętaj. Tak dużo miłości Fibi potrzebuje. No, mały też wiadomo, ale to jest nowa sytuacja dla nich. Także kochani, naprawdę jeden krok, zmień chociaż dzisiaj myśli na wszystkie. Jak czegoś nie masz, to mów mam. Mam pieniądze, mam pieniądze, mam pieniądze i cały czas sobie powtarzaj to, bo żeby coś zmienić, trzeba coś zmienić, a nie w kółko powtarzać to samo, bo to po prostu nawet głupcy wiedzą, że nic nie osiągniecie, powtarzając ciągle te same słowa, myśli, te same zachowania, ale żeby zmienić zachowanie, to trzeba ustawić swój umysł w odpowiedniej po prostu myślach. No, słuchajcie, no ja powiem Wam tak, że teraz w ogóle dopiero wylatuję 27 października, a najprawdopodobniej na 2 tygodnie wyjeżdżam z młodymi do Hiszpanii na święta Bożego Narodzenia i z moją przyjaciółką Dagą. Coś w tej Hiszpanii mi się wydaje, że powstanie ciekawego, więc no cieszę się. A tak naprawdę mam chyba teraz tylko 2-3 wolne miejsca na sesję w tym tygodniu. 3 wolne miejsca, także no i cudowny kurs dzisiaj prowadzę, już się nie mogę doczekać, naprawdę dziewczyny. Dobrze, że przełożyłyśmy, bo mam pewne też przemyślenia. Mhm. Czy mamy pytanka? Jak nie, to kończymy. No i lecę trochę popracować. Później do banku. No.
No, zasnął sobie. Także dzisiaj też takie porządki robię, no tutaj się bawię w tą psią mamę troszkę. No dobrze, słuchajcie, to w takim bądź razie YouTube bardzo dziękuję. I jeśli nie mamy